Mały biznes można robić na różne sposoby. Prawdziwy biznes, oprócz szczęścia i przebojowości, wymaga wiedzy. Od lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na podstawie zezwolenia ministra edukacji narodowej działa Wyższa Szkoła Biznesu w Radomiu. Nowoczesna prywatna uczelnia kształcąca specjalistów, bez których nie można wyobrazić sobie efektywnie funkcjonującego banku, biura czy firmy.
Wyższa Szkoła Biznesu w Radomiu spełnia oczekiwania młodych ludzi, którzy aspiracje zawodowe łączą z potrzebą podnoszenia swoich kwalifikacji. Jestem absolwentką Wyższej Szkoły Biznesu. Zainwestowałam w swoją wiedzę i umiejętności. Mam nadzieję, że zaprocentują one w przyszłości, niezależnie od przeciwności losu. Zachęcam młodych ludzi do studiowania w tejże szkole.
Wyższa Szkoła Biznesu w Radomiu prowadzi naukę na specjalnościach: bankowość, rachunkowość, ubezpieczenia gospodarcze, europeistyka, administracja publiczna, specjalizacja zarządzanie systemami bezpieczeństwa, technika samochodowa i ubezpieczenia komunikacyjne, informatyka stosowana, agrobiznes, specjalizacja towaroznawstwo artykułów spożywczych. Na studiach podyplomowych można także kształcić się między innymi w zakresie informatyka, rachunkowość, likwidacja szkód komunikacyjnych, szacowanie nieruchomości, zarządzanie administracją publiczną. Szkoła prowadzi też studium języków obcych z lektoratem języka angielskiego i niemieckiego. Uczelnia przeprowadza egzaminy I C C z języków i nadaje certyfikaty.
Studia dzienne i zaoczne są trzyletnie, kończą się uzyskaniem tytułu licencjata lub inżyniera. Chcę podkreślić, że przygotowanie, które naszym absolwentom daje Wyższa Szkoła Biznesu, umożliwia im kontynuowanie nauki na kierunkach magisterskich zarówno w naszej uczelni, jak i w innych. Będą czynić to z powodzeniem, ponieważ Wyższa Szkoła Biznesu uczy, jak odnosić sukcesy.
Uczelnia dysponuje własnym budynkiem z trzema aulami, salami wykładowymi, znakomicie wyposażonymi pracowniami informatycznymi. Ma własną bibliotekę i bufet. Tradycyjne zajęcia z wychowania fizycznego zastąpiły tenis stołowy, koszykówka, siatkówka, aerobik, taniec towarzyski oraz, jak na prawdziwych biznesmenów przystało, nauka jazdy konnej w stadninie na Wośnikach. W świecie interesów trzeba się mocno trzymać siodła.